Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w drugim odcinku Drogi do FIFA 14. Jak widzicie na ekranie kupiliśmy Rodrigo, aby tam dopasował się z Limą i żeby mieli 9 zgrania, bo obaj są z Benfiki Lizbona, więc wystawiłem tutaj tego Arabijczyka saudyjskiego na aukcję. No i mamy Limę oraz Rodrigo, bardzo dobry atak. A ja chciałem teraz trochę poprawić się co do poprzedniego odcinka, bo zapomniałem, że wam trzeba wszystko tłumaczyć dosłownie i nic nie można zostawić tak, żeby się domyślić. Tak, ktoś się pytał już miliardowy raz, czy będzie można przenieść graczy z FIFA 13 do FIFA 14. Nie, nie będzie można i nigdy nie będzie można w życiu, na pewno tak nie zrobią, żeby cokolwiek z FIFA 13 przeniosło się na 14. Tam jest pokazane zdjęcie, że można przenieść z FIFA 14 do FIFA 14, czyli z tej generacji konsol, z PlayStation 3, z PlayStation i z Xboxa 360 na PlayStation 4 i na Xboxa One będzie można przenieść. Z PC-ta na PC-ta nie będzie można przenieść, bo na PC-cie nie wyjdzie FIFA nowej generacji, wyjdzie FIFA tej generacji. Musicie to zrozumieć, że na FIFA w tym roku będziemy mieli taką jak na PlayStation 3 i na Xboxa 360, ale nie taką jak na Xbox One i nie taką jak na PlayStation 4. To jest po pierwsze. Po drugie, bardzo dobrze jeden z Was zauważył, że w sumie ja mówiłem o tym, że warto kupować graczy za 300 końców, zagrać nim parę meczy, no i sprzedać ich później, tak? W sumie to dalej będzie działać, tak? Tylko że pamiętajmy właśnie o tym, że jest jeden z grania. Ale jeżeli ktoś nie potrafi sobie danego zawodnika dać mu kontraktu na 10 meczy czy coś takiego, to dalej mu to jedno zgranie tak za bardzo nie przeszkadza, więc lepiej dla niego będzie kupić tego gracza za 300 końców złotego. Ale czekajcie, bo coś muszę wam tu wytłumaczyć. Zobaczcie na screen. Zdobywamy tytuł mistrzowski, żeby zdobyć mistrzostwo trzeba 12 punktów. Bilans mam 3-0-1, a teraz zobaczcie na mój bilans, mam 3-0-0. EA zrobiło w jednym, bo pamiętacie, w poprzednim odcinku, w pierwszym meczu w połowie wyszło mi i nic nie zaliczyło. Czyli EA zrobiło trzy różne rzeczy. Zaliczyło mi mistrzostwo, czyli wygraną oczywiście tak jak widzieliście przed chwilą, na koniec tamtego meczu. Ale bilans podobno miałem ujemny, czyli tam zaliczyło, że mecz również przegrałem. Ale tutaj w ogóle nic nie zaliczyło, czyli EA rozwiązało to na trzy różne sposoby. Nie wiem, jak oni to zrobili, po prostu mózg rozwalony. No ale przechodzimy do kolejnego meczu. I o czym ja gadałem przed chwilą? Znowu zapomniałem. A no tak, było o tym, że właśnie warto kupić zawodnika za 300. Pamiętajcie, że ten zawodnik musi być złoty, nie świecący. Nie świecącego złotego sprzedacie od 300 końców wzwyż. Jeżeli on ma większy overall, wtedy za więcej go sprzedacie tak od razu. I świecący się to pewnie 600 końców też wzwyż, w zależności od overalla. No i To jest dobre wyjście dla ludzi, którzy nie mają coinsów tak dużo, żeby pozwolić sobie na kontrakt. Jeżeli chodzi o te paczki, też nie dogadałem tam wtedy. Paczki dostanie każdy, kto grał w Futa 13. Nie będzie to mnóstwo paczek. W tamtym roku były to 4 paczki, ja osobiście dostałem. Były to 2 złote paczki plus 2 paczki zawodników. Tam nie wiem, możecie, nie wiem, czy można znaleźć takiego kogoś jak Ronaldo, czy Robena, czy kogokolwiek. Myślę, że można, ale jest naprawdę bardzo, bardzo niska szansa na to. No i tyle. Dobra, no teraz chcę wam powiedzieć trochę o tym, jak można w dosyć spokojny sposób zarobić sobie parę dziesiąt coinsów już na starcie, jeżeli na przykład, nie wiem, we wrześniu gdzieś wyjeżdżacie, albo po prostu nie będziecie mieli czasu na wymianę, a będziecie mieli ileś tam coinsów, bo pewnie też będzie taki prezent na początek web app, czyli na stronie jak wejdziecie, żeby zarządzać waszą drużyną Ultimate Team. Czyli nieraz się dostaje paczkę, nieraz się dostaje coinsy. Tak więc na przykład będziecie mieli, dostaniecie 2000 coinsów za wejście na stronę i nie będziecie mieli co z nimi zrobić, tak naprawdę do składu też nie chcecie kupować, a chcielibyście zainwestować, aby tą kasę później jakoś wydać. Przejdźcie sobie do kontraktów, kupcie wszystkie kontrakty pewnie tam za 200 na 100% 18 czy 19 września, jak to się zacznie, na 100% dostaniecie na początku kontrakty za 200 na aukcji, no bo kto potrzebuje kontraktów, kiedy gra tak naprawdę jeszcze nie działa i nie można w nią zagrać, prawda? Więc jeżeli macie coinsy jakieś, kupcie kontrakty za 200, poczekajcie, aż gra wyjdzie i 2-3 dni po tym, jak gra wyjdzie i gra będzie już dostępna w domu, żeby pograć z kumplami, z przeciwnikami online, wtedy wystawcie te kontrakty, one wtedy zwykłe wzrastają do, nie wiem, granic 600-700 coinsów czasami, takie zwykłe, nieświecące, więc macie 500 coinsów na jednym kontrakcie, jeżeli kupicie ich więcej, no to oczywiście przebicie jest o wiele większe. No i teraz zwróćmy uwagę na inną rzecz, na wychodzenie z meczu. Zobaczcie, ja tu z kolesiem w 24 minucie wygrywam już 6-0 i on nie wychodzi. I o to was też proszę w FIFA 14. Nawet jakbyście grali najgorzej na świecie, przegrywali 15-0, nie wychodźcie z meczu. Dlaczego? Mnożnik wam się popsuje. Jeżeli wyjdziecie, macie ten mnożnik NU. Jeżeli go stracicie, jeżeli wyjdziecie z meczu, dostaniecie mniej coinsów o wiele niż bez wychodzenia. Ten mnożnik wam rośnie z każdym meczem. Nawet jak macie 0 wyjść, 0 meczy, to z każdym meczem wam rośnie on. On dochodzi do chyba 1,25. Na początku jest 0,80, jakoś tak. Więc czym większy mnożnik, czym więcej gracie bez wychodzenia, tym więcej coinsów dostaniecie. I naprawdę, jeżeli już macie furię na maksa i nie chcecie grać, lepiej zostawić pada, położyć pada, niech przeciwnik nawet strzeli wam 50 bramek, ale wy nie tracicie tego mnożnika i coinsy wtedy. Pamiętajcie, to jest najważniejsze na początku, coinsy, dla wszystkich się liczą coinsy, żeby móc kupić tego drugiego gracza. Trzeba też, zwrócę uwagę w następnym odcinku, jak rosną ceny zawodników i jak to ma się do późniejszych etapów. Ale naprawdę proszę Was, nie wychodźcie. W tym odcinku poprawiłem trochę to, co miałem do powiedzenia w pierwszym. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie FIFA, piszcie w komentarzach, ja postaram się odpowiedzieć. No a to było na tyle, wygrywamy mecz 13-1. Całkiem, całkiem nieźle. No i to było na tyle w tym odcinku. Brakuje nam jeszcze chyba 3 wygranych do kolejnej ligi. Tak więc to było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.